Kochane dzieci, dzisiaj, dwudziestego piątego listopada, obchodzimy Dzień Pluszowego Misia i z tej okazji chciałybyśmy przeczytać kilka bajek związanych z pluszowym misiem. Najciekawsze bajki przedszkolaka. Przygoda pana Misia. Pan Miś tylko z pozoru był zwykłym pluszowym misiem. Dla Zosi pan Miś był misiem wyjątkowym. Został przyniesiony przez Mikołaja pod choinkę w ubiegłe święta. Wszędzie razem chodzili i na plac zabaw, i do przedszkola, a nawet do kąpieli. Zawsze razem. Zosia i pan Miś. Pewnego razu Zosia wybrała się z mamą na spacer do parku. Zosia z panem Misiem wesoło podskakiwali i śpiewali znane z przedszkola piosenki. Gdy mama rozkładała koc na trawie pod drzewem, nagle przybiegł Maciuś, kolega Zosi z przedszkola. Zosiu, porzucamy piłką? No chodź! Dzieci wspaniale się bawiły. Wieczorem Zosia nie miała nawet sił kolorować. Zaraz po kąpieli zasnęła. Dopiero rano zauważyła, że nie ma pana Misia. Zrozpaczona pobiegła do sypialni i rzuciła się śpiącej mamie na szyję. Szlochając, powiedziała, że nie ma pana Misia. Pan Miś zaginął, że może mu się coś stało. Wówczas sprawy w swoje ręce przejął tata. Zosiu, pojedziesz dzisiaj ze mną, ale musisz szybko zjeść śniadanie. Pojedziemy do parku i odszukamy misia. Na pewno tam został. Dobrze, odpowiedziała Zosia, pochlipując. Rano pojechali do parku, ale niestety pana misia nie było. Dziewczynka była załamała, załamana. Płakała całą drogę. Tata zaprowadził płaczącą córkę do przedszkola. Nagle z sali starszaf-, starszaków wybiegł Maciuś, wrzeszcząc: Mam misia! Zosiu, mam twojego misia! Maciusiu, a jak to się stało, że masz misia Zosi? Zapytał tata dziewczynki. Znalazłem w parku. Leżał na ławce, tam gdzie się bawiliśmy. Bardzo dziękujemy, powiedział tata. Tak, Zosiu? Najbardziej na świecie dziękujemy, powiedziała szczęśliwa dziewczynka.